Szczęść Boże, witajcie. Mamy dzisiaj niedzielę, dwudziestego ósmego kwietnia. Posłuchajcie fragmentu z Dziejów Apostolskich. Kiedy Szaweł przybył do Jerozolimy, próbował przyłączyć się do uczniów, lecz wszyscy bali się go, nie wierząc, że jest uczniem. Dopiero Barnaba przygarnął go i zaprowadził do apostołów i opowiedział im, jak w drodze Szaweł ujrzał Pana, który przemówił do niego, z jaką siłą przekonania przemawiał w Damaszku w imię Jezusa. Dzięki temu przebywał z nimi w Jerozolimie. Przemawiał też i rozprawiał z hellenistami, którzy usiłowali go zgładzić. Bracia jednak dowiedzieli się o tym, odprowadzili go do Cezarei i wesłali do Tarsu. A Kościół cieszył się pokojem w całej Judei, Galilei i Samarii. Rozwijał się i żył bogobojnie i napełniał się pociechą Ducha Świętego. Dzisiaj czytamy w Dziejach Apostolskich o tym, że Paweł próbował przyłączyć się do uczniów, ale oni się bali i po prostu go nie przyjęli. Odrzucili go, byli na niego zamknięci. Jeżeli należysz do jakiejś wspólnoty, do jakiejś grupy, do jakiejś wspólnoty formacyjnej, to zobacz, czy gdzieś głęboko w tobie nie ma takiego lęku przed otwarciem się na kogoś nowego. Może tak być, że nieraz boimy się, że ten nowy człowiek, który przyjdzie, coś tutaj pozmienia albo coś stracę. I może być taki lęk przed wpuszczeniem kogoś nowego. Niech to Słowo Boże pomoże Ci zdemaskować wszelkie takie lęki, wszelkie takie zamknięcia, wszelkie takie postawy odrzucające kogoś nowego. Niech to Słowo pomoże Ci, aby otwierać się na tych, którzy chcą wchodzić do Twojej wspólnoty, chcą razem z Tobą tą wspólnotę budować. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Dobrego dnia, szczęść Boże.